Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Niestety wczoraj pogoda spłatała nam figla i spadł krótki, ale bardzo intensywny deszcz. Spadło dwadzieścia litrów prawie, przez dosłownie tam piętnaście minut. E, ulewa taka, że nie było nic widać. No i dziś postanowiłem z tej okazji skorzystać i przejechać po ścieżkach. Tak jak zawsze tradycyjnie to robimy, ściernisko zostawimy. E, już widać samosiewy w rzepaku zaczynają wyłazić. Jest e, wilgotno, ciepło, także one migiem tutaj ruszą. Rzepak jest taką rośliną, że jak to mój ojczulek mówi, lepiej zasiać go bardzo płyciutko albo nawet niech będzie na wierzchu, niż zasiać go za głęboko. I tutaj właśnie powiedzmy potwierdzając e, tą teorię, właśnie potwierdzeniem tej teorii, o tak, są właśnie samosiewy, które nie potrzebują żadnego przykrycia, żeby momentalnie, momentalnie powschodzić. E, widzicie, Massey ma pieruńsko ciężko, nie ma się co dziwić, tutaj ścieżki przejechane kilkunaście, kilkanaście razy w ciągu sezonu, było mokro, e, sucho, potem mokro i to wszystko się pozwijało. Pokazuje niby osiem dziewięć na godzinę, ale czy on tyle jedzie, to nie jestem taki pewien. E, fakt faktem, że Cultus ustawiony, no myślę bardzo głęboko, bo ma trzydzieści, może kilka centymetrów, prawie na maksa, więc no ma tutaj co robić. Założyłem wąskie e, nakładki, takie typowe na mokrą, mokrą pogodę, na mokrą uprawę. Jakby mamy tutaj w ofercie, Vaderstad nam proponuje trzy rodzaje nakładek szerokich, tylko za cholerę nie pamiętam jaka to jest szerokość, bo wydaje mi się, że powyżej dziesięciu centymetrów, gdzieś tam z dwanaście może, nie będę strzelał, bo nie wiem, nie pamiętam. Wtedy mamy ósemki, takie uniwersalne, ee, oraz to są piątki bodajże, tak, piątki, takie typowo właśnie do mokrych, do mokrych, do uprawy w mokrych warunkach, żeby nie wywalać brył, czy tam gliny, takiej plasteliny, tak jak w naszych warunkach to jest na, na części pól, tych kluch takich dosłownie, po to się zakłada wąskie, wąskie te całe jakby redliczki, że tak powiem, to są nakładki. Z tym, że ja odkładnie zostawiłem zwykłe, szerokie od tych e, uniwersalnych nakładek, czyli osiemdziesiątki. E, już były dosyć zużyte, więc tam dojadę je do końca i tyle. Muszę i tak kupić nowe, i tak muszę kupić nowe. E, te nakładki to są również maratony, tak jak miałem te powiedzmy standardowe, czy tam uniwersalne ósemki, yy, to również były. O, widzę, tam też już zaczynają uprawiać, koszą jeszcze rzepak, męczą. Jeszcze im tutaj pewnie z pięćdziesiąt hektarów zostało. Całe tutaj opole, a może i więcej nawet.
I za Dubskiem zaraz widzę jeździ talerzówką, Pöttingera bodajże mają talerzówkę. E, no to jak mówię, ja zostawiam to ściernisko, taką mamy szkołę, powiedzmy w tych mokrych warunkach, że zostawiamy ściernisko. Dopiero kiedy samosiewy wzejdą, wtedy przyatakujemy je talerzówką. E, wracając do nakładek, mam maratony, czyli te grube, wzmacniane zęby, odporniejsze. E, czuć różnicę, że ciągnik ma trochę lżej, ale no to jak widzicie, no jak jest twardo, no to choćby tu pół nakładek jeszcze założył, to i tak nie zaszaleje. E, mimo wszystko jakoś tam sobie radzi, robotę robi. Zawsze te ścieżki przejeżdżam osobno. E, zaczął powiedzmy to mój brat taką osobną uprawę i tak to u nas, że tak powiem, się utarło, że jedziemy najpierw ścieżki, a potem pod skosem zawsze uprawiamy ściernisko, raz w jedną, raz w drugą, czy tam talerzówką w jedną, a potem kultusem przed siebie w drugą stronę, żeby zawsze to ściernisko pomieszać, nie jeździć ciągle tylko na wprost, bo to potem te ślady się nakładają. Czy uprawiamy, czy siejemy, czy odwozimy zboże, zazwyczaj jeździmy wzdłuż ścieżek, e, więc gdzieś tam te, te, yy, te koła się nakładają, te przejazdy. No i tutaj właśnie, żeby zapobiec temu, jedziemy e, pod skosem po prostu, no. Żeby troszkę raz, że tą ziemię zruszyć, przemieszać intensywniej yy, te resztki pożniwne, a dwa właśnie, żeby, żeby troszkę te ślady jakby przeciwdziałać temu nakładaniu się śladów. E, ostatnio bardzo takim modnym tematem jest temat słomy. Nie wiem, czy widzicie, no na pewno nie widzicie. Rzepak tu jest niedysykowany, to jest ta działka po grochu. Widać, jak puszcza od korzenia, to jest to, o czym mówiłem. Normalnie puszcza, są zielone liście. E, warunki są do tego, żeby rosły, nie, nie są tutaj rośliny zasuszone, więc, więc one no, dalej po prostu rosną. No. E, bardzo modnym tematem jest teraz temat słomy. Aczkolwiek co z nią zrobią, zrobić, różne tam, różnego dodat- rodzaju dodatki, preparaty. E, nie ukrywam, że też jestem zwolennikiem stosowania czy to azotu, czy również jakichś tam biopreparatów. E, aczkolwiek trzeba sobie zadać kilka takich pytań, dla mnie oczywistych, ale może nieoczywistych dla wszystkich. Po pierwsze, ile ma nas to kosztować? Wziąć sobie, trzeba wziąć sobie własną uprawę, własne nawożenie. No w moim przypadku pod pszenicę poszło dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści kilo, co daje siedemset kilogramów w przeliczeniu na saletrę, siedemset kilo saletry. Teraz jakbym jeszcze miał rzucić sto kilo kolejne na rozkład słomy, no to już jest osiemset kilo. No.
Uważam, że cholernie dużo. To jest raz, dwa. W to miejsce wrzucić bio, jakiś tam bioprepa-, biopreparat zawierający różnego rodzaju e, mikroorganizmy. Jak najbardziej, tylko to jest kolejne kilkadziesiąt złotych. E, ale uważam, że jest to lepszy, lepszy pomysł niż wsypnięcie samego azotu. E, trzy. Może zamiast azotu bio, biopreparatu w to miejsce rzucić wapno. Wiadomo, nie zrobimy tego za kilkadziesiąt złotych, za sto złotych, ale chociażby takie minimalne dawki, takie, żeby się je dało rozsiać, czy, czy, czy to dwie tony, e, czy może w to miejsce kupić jakieś tam wapno granulowane do podtrzymania pH, ale to akurat zależy od pH, to jest kolejny temat rzeka, że tak powiem. E, sam chciałem w tym roku spróbować jakiś tam bio, biopreparat. Wiecie, że jest tego od czorta na rynku, zarówno U G Max, bardzo popularny, e, jak jakiś tam Rosa Humus, z Intermagu mamy, Bactim Słoma, e, no jest tego, jest tego naprawdę sporo. Zobaczymy, jak, jak nam się tu potoczą żniwa. Na razie o tym nie myślę, bo to mm, wiecie, jak to w dzisiejszych czasach kupić to jest moment, wystarczy mieć odpowiednią ilość pieniążków albo wziąć sobie gdzieś tam to na termin, e, się dzwoni, zamawia i tam następnego dnia, za dwa dni mamy preparat na miejscu, czy tam jakikolwiek środek do produkcji rolniczej. Także tu nie ma problemu, jeżeli o to chodzi. Kusi mnie, żeby spróbować. Wiecie, że lubię różnego rodzaju nowości i tak dalej. Więc chciałem sobie zrobić, kupić sobie tam na, na trzy cztery hektary, zrobić sobie część pola, tylko że znowu, żeby tu zobaczyć jakikolwiek efekt, to trzeba by ten biopreparat stosować na jakiś czas. No. E, wiem, że wiele osób uważa, że wystarczy raz zrobić i jest ok. No i będziemy od razu widzieć różnicę. Jakąś tam może i tak, w jakichś tam naprawdę ekstremalnie korzystnych warunkach będzie widać różnicę, ale tak naj, najczęściej tak naprawdę potrzeba dłuższego okresu czasu. To jest, to jest gleba, to jest e, środowisko, w którym żyją miliardy różnego rodzaju bakterii, więc wprowadzenie z litrem, dwoma, trzema, czterema, iluś tam milionów od razu nie przyniesie jakiegoś rezultatu. Trzeba to stosować, to musi być działanie długofalowe. Ileś tam, najlepiej lat, trzy, cztery, pięć. Wtedy możemy się wypowiadać na temat działania, bądź też nie, konkretnego preparatu, bo w międzyczasie mogą się różnego rodzaju warunki przydarzyć, korzystniejsze, nie, mniej korzystne, bardziej korzystne. Eee, także żeby tutaj cokolwiek zdziałać, to musi to być na pewno działanie długofalowe. To jest tak jak z wapnowaniem. Nie, nie działa to tak, że dziś zwapnujemy i za miesiąc będzie efekt. Eee, bo najczęściej tak nie jest, no. Najczęściej tak nie jest.
E, wracając do tej słomy. W zeszłym roku trochę sypnąłem azotu pod rzepak, bo jęczmieniu, po jęczmieniu było bardzo dużo słomy, była wylegnięta, e, więc tutaj, żeby to szybciej tą mineralizację prze-, przeprowadzić, zastosowałem mm, nawóz. E, a tak do tej pory nie stosowaliśmy nic. Tutaj w naszym wypadku jakby kolejnym plusem jest to, że uprawiamy bezorkowo, więc jednak tych mikro i makroorganizmów, oczywiście tu chodzi również i o dżdżownicę, jest no więcej. Ja to na przykład u siebie widzę, porównując powiedzmy z działkami sąsiadów i, i tego jestem pewien, że, że tych dżdżownic jest no zdecydowanie więcej, a jak wiecie, one tutaj nam w najlepszy sposób powiedzmy prze-, przerabiają tą materię. Więc tutaj u nas, powiedzmy w naszym wypadku, żeby zobaczyć jakąkolwiek różnicę, to tak jak mówię, raz, że trzeba by to robić bardzo długo, albo dłużej, przez chociażby, mówię, no kilkanaście, kilka lat, e, a dwa, no trzeba się zastanowić, czy, mm, czy jest sens, no, czy, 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 czy warto, bo to jednak jakieś tam są pieniążki, no znając siebie, na pewno, na pewno to przetestuję, nie wiem, czy w tym roku, chociaż myślę, myślę, że w tym roku e, jeden z tych produktów, które wymieniłem, spróbuję, chociaż tych produktów jest, jak wiecie, jeżeli się zagłębić w temat, to jest opór. Pytanie tylko, co chcemy, e, w jakich pieniądzach i na pewno coś tam znajdziemy. Więc na pewno to przetestuję na jakimś tam kawałku pola. Tylko tak jak mówię, to musi być działanie długofalowe, żeby, żeby cokolwiek tak można było rzetelnie powiedzieć na ten temat. Pod filmami z zbioru rzepaku bardzo wiele ciekawych komentarzy się pojawiło i e, może tutaj mm, znaczy tak naprawdę to, co kto tam sądzi, to mnie tak w sumie guzik interesuje. Szczególnie jeżeli to są teksty e, nie wierzę, że ci dało, bo nie. Bo tak uważam albo coś. No, ja nie mam nastu lat, jestem poważnym człowiekiem. Bardzo lubię konkretne dyskusje. Jeżeli ktoś coś mi zarzuca i wytacza konkretne argumenty, jak najbardziej zgadzam się, tak jak samo było z tym szacowaniem przeze mnie na zbiorniki plonu. No, no, ktoś tam zarzucił, że nie zawsze się to da zrobić. Jak najbardziej, tutaj się w pełni zgadzam. Oczywiście. Tylko musimy być argumenty. Jak rozmawiamy na argumenty i ktoś mi mówi, jest tak i tak, dlatego nie masz, nie wierzę, że masz taki plon, mówię okej, a jeżeli takie tam pisanie, no to moim zdaniem to się mija z celem, bo to jest tylko takie zbędne gadanie, w którym się nic nie osiąga. Yy, I przede wszystkim się nic nie uczy. Ja wychodzę z założenia, że jeżeli coś rozmawiam z kimś na jakiś temat, coś komuś zarzucam, to robię to w tym celu, żeby coś osiągnąć. No, coś, co się osiąga komentarzem nie, bo nie. Nie wiem. Mniejsza o. Eee, Miałem jeszcze tutaj wam to nieco powiedzieć. A, yy, wrzucę w opisie pod filmem całą listę upraw, jaką przeprowadziłem. Nie będę podawał nakładów w kosztach, może gdzieś tam w końcu w jakimś, pod, pod, pod jakimś kolejnym przyszłym filmem podsumuję sobie wszystkie te nakłady i powiem, jaka jest średnia, chociaż gdzieś tam liczyłem, tak plus minus wychodzi to tam między trzy i pół a trzy siedemset na hektar, no tak tam, to są takie tam szacunki, trzeba by sobie to wszystko jeszcze dokładnie przeliczyć. Zrobię taką listę, ona będzie dość spora, bo sobie zapisuję wszystkie, z każdego pola mam osobne jakby skoroszyty, sobie pod każdą uprawę zapisuję każdy zabieg, każdy jeden przejazd, wszystko mam rozpisane, więc ta lista będzie na pewno dość długa. Będzie można sobie zobaczyć i jaki, ile nawozu zastosowałem, jakie środki ochrony, jakie odżywki. Wtedy można oceniać, czy faktycznie plon taki, a taki był możliwy do uzyskania, czy nie. W dalszym ciągu, mimo tego, że, że mam już teraz rzepak zeskładowany, e, mam miejsce zapełnione na, na sto siedemdziesiąt ton pszenicy, tak plus minus. Teraz pytanie tylko takie, jaką gęstość ma rzepak. W koło chodzą teksty, że jest bardzo lekki. E, mam kumpla Wojtka, z którym, tak jak mówiłem, od niego ja się sporo uczę. Praktycznie robiliśmy wszystkie zabiegi tak samo, tymi samymi środkami. Różniła nas tylko ochrona e, jesienią, zabieg fungicydowy i, i skracanie. Tutaj inne środki zastosowaliśmy, inne preparaty, a tak praktycznie wszystkie zabiegi jechaliśmy tego samego dnia, ee, czy tam dzień, dzień po sobie, tymi samymi środkami praktycznie, w takich samych dawkach. Różniła nas trochę może tutaj odżywianie dolistne, a tak się robiliśmy tak samo. No i Wojtek twierdzi, że ma taką wagę starą, jeszcze szalkową. On znowuż twierdzi, że wręcz cięższy jest rzepak niż w zeszłym roku. Ja też mam takie wrażenie, tak jak wam mówiłem chyba w pierwszym filmie, że jak zestaw był załadowany, jechałem po asfalcie, to miałem wrażenie, że ten ciągnik idzie jakoś tak mu to ciężej wyciągnięcie. Eee, ale to się okaże, no to się okaże. No, między, myślę, że tak około stu czterdziestu, między sto trzydzieści a sto czterdzieści ton mam rzepaku. E, powierzchnia według mapki geodezyjnej, e, czy tam geoportalu, to jest trzydzieści jeden hektarów, ale z tego tam przy tym domu było całe wymoknięte, tu wkoło tego było trochę wymoknięte, na drugiej działce po jęczmieniu było sporo wymokniętego i tak naprawdę po, e, jak mi robił e, pobierał próby glebowe, to jemu wyszła, wyszła powierzchnia tam niecałe trzydzieści i pół hektara, e, pół hektara wymokło gdzieś tam, no to powiedzmy będzie realnie zebranego materiału będzie z trzydziestu e, hektarów gdzieś tam plus minus, więc no to sobie idzie policzyć. Wszystko pokażą później, pokaże później waga w zakładzie, gdzie się rzepak będzie sprzedawał. Gdzie się rzepak będzie sprzedawało. O, wtedy, wtedy będzie wiadomo. Wjechaliśmy kawałek w pszenicę, tutaj o plonie nie będę mówił, bo mnie zjedzą niektórzy. Skosiliśmy czterdzieści arów. Eee, byłem, zmierzyłem czterdzieści dwa dokładnie. Eee, nie będę mówił ile mówię, ile, ile to sypnęło. Na pewno będę nagrywał w trakcie koszenia, więc tam sobie porozmawiamy dłużej na ten temat. Eee, I wtedy, wtedy, wtedy będziemy mogli komen-, będziecie mogli komentować, oceniać. Eee, co do samych filmów teraz tych ostatnio wrzucanych, to widzę, że kolega Perkins rozbrykał się. Już mnie z subskrypcjami dawno przyścignął, zostałem w tyle. Trochę jak taka ciamajda. Jak tak będzie darł, to niedługo słomka dogoni. Eee, no ale dobrze, dobrze, dobrze. Tylko, tylko się cieszyć, że e, ludzie to doceniają. Fajnie, no. Jestem typem człowieka, który, który potrafi, że tak powiem, nieładnie cieszyć się tym, że komuś innemu wychodzi. Nie, jakoś nie sprawia mi przyjemności to, że, że, że coś komuś nie idzie, wręcz odwrotnie. Lubię, jak tutaj sąsiedzi się rozwijają, jak, jak im dobrze idzie, jak dobrze plonuje, bo, bo o to, o to w tym wszystkim chodzi. Żeby się tylko rozwijać, żeby szło jak najlepiej, a nie jak najgorzej. Oj, kreolek, kolejna tu była. Dobra, i tak się rozgadałem jak nigdy. Także będę, będę kończył. Yy, jutro przyatakujemy pewnie pszenicę. Znaczy na pewno, bo pogoda, pogoda się zapowiada całkiem dobra. E, bynajmniej do wtorku, tak nam tutaj pokazuje, że do wtorku ma coś być fajnego, więc mamy trzy cztery dni dobrej pogody, więc myślę, że pszenicę powinniśmy skończyć. Zostanie groch i jęczmień, także już dużo nie zostanie. Eee, oby tylko w miarę nam się to pogoda utrzymała, to, to będziemy, ee, będziemy żniwować. Temat kombajnu sobie przerzucę na następny jakiś odcinek, bo tu już naprawdę dobre pewnie piętnaście minut gadam, także nie chcę was zanudzać. Eee, także do zobaczyska następnym razem. Trzymajcie się, hej.